W rzeczy samej Kenneth Copeland wieczorem w telewizji powiedział, wiecie, w Galacjan rozdziale szóstym, gdzie jest powiedziane: nie łudźcie się, Bóg nie da się siebie naśmiewać, co bowiem człowiek sieje, to też żąć będzie.
Copeland that evening on television said, you know, in Galatians chapter six where it says, be not deceived, God is not mocked, whatever a man sows, he will reap. He said, you want to know what that means?
Powiedział, chcecie wiedzieć, co to znaczy? To znaczy, że gdy siejecie pieniądze w posłudze, to musicie spodziewać się tych pieniędzy z powrotem.
That means when you plant money in the ministry, you must expect money back. And if you don't expect money back, you are mocking God, because you're going to get back what you sow.
A jeżeli nie spodziewacie się pieniędzy z powrotem, to wyśmiewacie Boga, ponieważ dostaniecie to, co sialiście.
You can read it for yourself in a Time magazine article with Pat Robertson on the front cover, where the reporter asked him, it sounds like you give to get.
Możecie przeczytać sami dla siebie w artykule Time Magazine z Patem Robertsonem na przedniej okładce, gdzie reporter zapytał go, to brzmi tak, jakbyś dawał, by dostać.
He said, a thousand times, yes, I give to get.
On powiedział, po tysiąckroć tak, daję po to, by dostać, daję po to, by dostać dobrobyt, daję po to, by dostać zdrowie.
I give to get wealth. I give to get health.
To nie jest dawanie, to inwestycja.
That's not giving, that's investing. Uh, First Corinthians thirteen tells you very clearly that you can give your body to be burned, you can give all your goods to feed the poor, and if you don't do it out of love, and love expects nothing in return, it will profit you nothing.
Pierwszy Koryntian trzynaście mówi wam bardzo jasno, że możecie wydać wasze ciało na spalenie, możecie karmić biednych i jeżeli nie czynicie tego z miłości, a miłość nie spodziewa się w zamian niczego, to zda wam to się na nic.